Golf to wyzwanie wymagające skupienia, samozaparcia w pokonywaniu przeszkód. Golf wzbudza emocje, uczy pokory, ale też daje wiele radości, umacnia przyjaźnie, jest elegancki i relaksujący. Golf to piękne miejsca na całym świecie. I właśnie o tym piszemy już od 10 lat. Golf. Twój sposób na życie.
I ciągle w złym nastroju wysłałem SMS-a do Palikota, że to skandal, co on tam wygaduje o golfiście z Florydy. I w związku z tym nieoczekiwanie przed chwilą wpisał, a ponieważ wiem, że on jest wbrew pozorom solidny, to możemy to wykorzystać. Bo zadałem mu, oprócz słów niecenzuralnych, których nie przytoczę, retoryczne pytania, co wspólnego ma Sobiesiak i Mirek z golfem i hafery. On napisał nic wykrzyknik. Zróbmy promocję golfa z moim udziałem, ściągnę media, wymyśl dobry pretekst. I mogę Państwa zapewnić, bo nieraz uczestniczyłem w takich spotkaniach, że jak będzie Palikot na polu golfowym, a to słowo będę trzymał i przyjedzie na pewno, to będą dzikie tłumy, bo tak jest zawsze. We Włocławku przed bramą więzienia było aż czarno od kamer telewizyjnych, jak Palikot przyjechał do więzienia, niektórzy myśleli, że na stałe, po południu wyszli. Ale teraz już poważnie, Panie Sławku, ja myślę, że będą na pewno pytania i dyskusja. Wszyscy tu są fachowcy sami na sali, więc będzie na pewno interesująco.
Golf. Twój sposób na życie.